Witam was! W dniu dzisiejszym udamy się do kopalni, a w sumie to do wielu kopalń, gdyż planuję zbudować beacon z diaksów, ani grama żelaza, same diamenty. Jeszcze przypomnę, że jeśli podobają wam się filmy, możecie zostawić suba, a także łapkę w górę, a ja zapraszam do oglądania. Przyda się trochę totemów do wyprawy, fajerwerek, jedzenia, no jest dość sporo. No i oczywiście różnych gadżetów do zabawy. Do beaconu będę potrzebować sto sześćdziesiąt cztery bloki diamentów, to przekłada się na tysiąc czterysta siedemdziesiąt sześć sztuk diamentów, około połowę podwójnej skrzynki. Jestem ciekaw, ile mam w magazynie. Hmm, tak więc zajrzyjmy. Eee, a chyba nawet wstyd to pokazywać. A w skrzynce? No, pusto. Nieźle, jeszcze sto pięćdziesiąt osiem i będę miał wszystkie bloki. No cóż, chyba najlepszą metodą będzie udanie się do jakiejś jaskini. Tylko teraz, czy gdzieś jest jakaś jaskinia? Dobra, gram na nowej wersji, więc będzie płyta. A, zabiłem ich osobno. Nie będę miał płyty. Dobra, lecimy dalej. Okej, to wygląda jak jakaś jaskinia. Nie wiedziałem, że szukanie jaskiń jest tak trudne, ale coś tutaj widzę. Hmm, no idzie, idzie, idzie. No idzie dość głęboko. Jakby tam zejść. Pyk, pyk, pyk. No, to wygląda nieźle. Żebyście lepiej widzieli, wypiję miksturę. Sobie tutaj pozbieram. I nie mówcie, że to tylko tyle. Tak jakby się jaskinia kończyła. Okej, tu się robi sporo. Kurczę, trochę się niebezpiecznie zrobiło. Jezu, tylko trzydzieści jeden diamentów. Jakaś tragedia. Jeśli chodzi o tę jaskinię, to chyba tylko tyle. O, nareszcie. Dobra, trzeba szukać dalej. Jezu, już jestem tak daleko i nie ma dalej tej jaskini. A, trochę czasu, no to zajmuje. Dopiero trzydzieści jeden rud. Kurczę, jakbym tutaj wleciał? Sprawdźmy. Okej, na coś? Nieważne, mnie tu nie było. Ach, szukamy dalej. Tutaj pamiętam, w tej górze się kiedyś wkopywałem. Tak. Dobra, oczyśćmy drogę wejścia. Może tam jakiś mob stać. Żaden mob nie dostał. Trochę niebezpiecznie. Słabo to widzę. Dobra, wylatuję stąd. A tutaj? O, to może być dobre. To może być bardzo dobre. Uuu, czas trochę pozwiedzać. Tu coś mamy. Mało diamentów. O kurczę, chyba obudziłem Wardena. Nie, jest okej. Dobra, tak więc mm, jakieś jeszcze diamenty. Okej, to chyba nie jest dobre. Okej, dostał. Chyba tu idzie. Walka z nim to chyba głupi pomysł. Okej, okej, uciekamy. Może ja nie będę z nim lepiej walczył. Albo dam mu trochę T N T. Dobra, wysadzamy go. Aha, jestem bezpieczny, więc kontynuujmy. Chodź tu, chodź tu. O, to trochę tu niebezpiecznie. O, <laughs> okej, to chyba nie wyjdzie. Może weźmy się na poważnie, bo nigdy tego nie zrobię.
Jezu, ja mam dosyć już tych mobów. Chodź, chodź, nie boję się ciebie. Aha, chciałem go zatruć i wyszło tyle z tego. Chodź, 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 nie bój się. Tu, do dziury. Dobra, hmm, co by ci zrobić? Jakiś eksperyment. To ja tu mam. Tutaj kolega, jak widać, czeka na koniec życia. No cóż, nagrabił sobie ostro. Chyba już cała ta jaskinia. Jakieś wyjście by się przydało. Czyli znowu będę musiał kopać do góry. I uwaga, diamentów mam, moi drodzy, tylko tyle. No, chyba trzeba poszukiwać dalej. No cóż, lecimy. O, to może być niezłe. Wlećmy tu. Aha, i wylećmy. Tak chyba to nie miało wyglądać. O, a tutaj? O, tu jest głęboko. O. Kto by pomyślał, że w tej grze się tak trudno szuka jaskiń, no. Tragedia. Okej, to mi wygląda też na coś sporego. No i to jest głębokie. O kurczę, to się nie wydawało takie. Lepiej chyba stąd wyjść. No niepotrzebne to było. Lecimy dalej. Czegoś takiego to ja szukałem. O takiej jaskini to mogłem pomarzyć. O, jest nawet głębiej, nie. To jest rewelacja. Nagrabiliście sobie trochę za mocno. Jak ich wysadzić tu? No, panowie. No, to chyba możemy kopać dalej. Przemyślałem, że zdobywanie diamentów jest trochę bardziej łatwe. Chodź pobawić się, chodźcie, chodź. O, może płytę dropnie. Okej, mam dwóch kolegów. No, od razu lepiej. Ja nie lubię takich pojedynczych płyt, no. Aha, no tak, tylko jedno. To takie łatwe nie jest. Łatwe może jest, ale czasochłonne. Może trochę powinniśmy przyspieszyć. Kurczę, ktoś światło zgasił. A czas wrócić i sprawdzić, ile tego jest. Teraz jak stąd wyjść? No niestety, trzeba wrócić do domu, ponieważ zabrakło potek, a diamentów jest tylko tyle. Wątpię, żeby to wystarczyło na cały beacon. Jestem ciekaw, jak będą wyglądać dwa staki niecałe rozstawione na ziemi. Tak więc trochę tego rozstawmy i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No tak średnio bym powiedział. Raczej z fortuną nie będę miał z tego dużo diamentów. Na beacon raczej nie wystarczy. No cóż, trochę jeszcze kopania przede mną, więc lecimy dalej. Kurczę, jeszcze bym zapomniał, a nie mam przecież mikstur widzenia w ciemności. No to słabo trochę będzie bez tych mikstur. Witam w mojej podkartce. To było... To chyba nie. To chyba też nie. Złota marchewka, to chyba to. No dobra, kliknijmy, pocznijmy proces. I sobie trochę poczekamy. No, jestem gotowy, żeby ruszać. <laughs> Teraz powinno pójść gładko. Okej, ta jaskinia wygląda przyzwoicie i taka powinna być. No nie wiem, chyba w niej kiedyś byłem. Diamenty to chyba tylko wspomnienie. Okej. Kurczę, muszą być na suficie te diamenty. Okej, jestem. Tak się poświęcam do tych diamentów i tylko trzy. Nie było jeszcze gdzieś. Kolejne na suficie. Ale tu mobów. O, diamenty.
No tak, zdarza się. To by było chyba na tyle, jeśli chodzi o tą jaskinię. No coś słabo w tych jaskiniach. jedenaście diamentów. No nie ma chyba czym się chwalić. No muszę powiedzieć, że wygląda to trochę lepiej, ale wątpię, że wykopanie tego starczyło. Ale sprawdźmy. Tak więc do roboty. Bardzo mało. Aha, ledwo stack. Tak więc na ten moment, moi drodzy, mam sześćdziesiąt cztery i pięć, czyli sześćdziesiąt dziewięć bloków diamentów. No, jeszcze przede mną dużo roboty. To zanim jeszcze pójdę kopać, przydałoby się troszkę chyba mieć więcej totemów, ponieważ mam tylko jeden, a jest to ryzyko. Oczywiście w tym pomoże mi moja ulubiona farma najazdów. Czas się napić i widzimy się zaraz, jak będę miał totemy. Myślę, że można wracać do kopalni. Tylko teraz w którym kierunku? No i gdzieś tam jestem, jak widzicie. Ale mam chęć się troszkę z mobami pobawić. Chcesz do kolegi dołączyć? Dobra, to ty dołączysz. Taki myk. O nie, to się stało. No, od razu lepiej. Aha, trzydzieści rur, trochę słabo. Tak by tak wkurzyć Endermana. Oj, <laughs> wody się boisz, brudasie. A, tak to jest, jak się długo nie myje. Chyba walka z Endermanem skończona. Jakaś niemiła pani tutaj mnie goni, ale nic się nie stanie. No, chyba lepiej. O, kolejny ochotnik idzie. O, i creeper nawet. Hmm. Idziesz bliżej? Chodź tu. Ale na wypadek dla bezpieczeństwa podłożę tam bombę. O kurde, niebezpieczeństwo. Nie, ale się boję. O nie, niebezpiecznie. No, <laughs> mam głupie pomysły. Chciałem jedną rzecz, jakby tak szkieleta utopić. Chodź tu, panie. Dobra, jest. Przestań strzelać. Dobra. Czekam już dobre pół godziny i coś się szkielet nie topi. Chyba szkielety się nie topią w wodzie. Cóż, zróbmy coś innego. Od razu lepiej. To był taki chwilowy spadek emocjonalny, możemy kopać dalej. Dobra, rozstawmy to znowu i sprawdźmy, ile z tego tym razem będzie.
Bieda totalna. Łącznie mam tyle, trzeba będzie dalej do kopalni iść. Okej, coś mam. Sprawdźmy. Okej, jest głębiej. No, to wygląda. To wygląda obiecująco. Dobra. O, siema, odpoczywasz sobie tam na dole. Dobranoc. Może jeszcze spider. A jakbym tak nietoperza trafił? No nie, a i ciężko trafić nietoperza. I poszło na marne. Jezu, ile mobów. Poważnie się robi. A jak nie trafię nietoperza, to przynajmniej ustrzelę. No. Tutaj już niestety nic nie znajdę. Trzeba wyjść i zostaje nam szukanie dalej, gdyż tyle jeszcze nie wystarczy raczej. Okej, tutaj coś się maluje. No, o, jest jaskinia. Ile wody. W wodzie jest zawsze więcej diamentów. O, proszę bardzo, tam są. Tam pewnie znajdę. Cóż, bierzmy się. Dobra, tyle diamentów to powinna już być ostateczność. Zatem wracajmy i sprawdźmy, ile ich w końcu będzie. Ciekawe ile. No, nie wystarczy. Proszę bardzo, jeszcze, moi drodzy, dwadzieścia sześć bloków. Dobra, zbiorę to na szybko. Obliczyłem, że będzie mi potrzeba osiemdziesięciu dwóch, tak więc to będzie stack i dwadzieścia, więc no, trzeba będzie się wziąć za to. Teraz pewnie, moi drodzy, zapytacie, dlaczego teraz mam dwudziesty drugi level, a wcześniej miałem pięćdziesiąty. Otóż w jaskini niestety nie nagrywałem momentu, jak wlatywałem. No i w tym momencie, jak wlatywałem, walnąłem w ścianę i niestety zginąłem w jaskini. Na szczęście rzeczy się nie spaliły, bo nie byłem nad lawą, ale siekiery niestety nie udało mi się odzyskać, jak widzicie. Tak więc na następny odcinek sobie załatwię siekierę. No dobra, gdzieś żeśmy trafili. O, pierwszy diament. Dobra, dajcie mi to wydobyć już teraz bez przerw, od razu znajdę osiemdziesiąt dwie rudy. Dobra, mam. To jest osiemdziesiąt cztery nawet. Wracamy i to rozkopujemy. Jak się okazało, po raz trzeci niestety dalej nie ma. Brakuje mi pięciu, moi drodzy, bloków. Fortunka niestety mi takiego szczęścia dzisiaj nie dała. Jest szansa, że znajdę coś w magazynie. O, proszę bardzo, przegródka na diamenty. Aha, mam lepszy pomysł. W przyszłości, jak będę miał diamenty, postawię z powrotem. Tak więc jeszcze trzy bloki. No nie. Dobra, będę musiał kilka jeszcze znaleźć i się widzimy. Pamiętam, że miałem kiedyś w kordach Lush Cave'y. Dobra, to powinno być gdzieś tu. No cóż, wlatujemy. Tu powinienem znaleźć diamenty. I oficjalnie, moi drodzy, wszystkie diamenty na beacon mam. Jeszcze będę musiał udać się w jedno miejsce i będziemy mogli przystąpić do budowy tegoż beaconu. A będzie to oczywiście pustynia, w której zbiorę trochę piaskowca. Tyle w zupełności wystarczy. Jeszcze będzie jeden blok potrzebny, gdyż raczej nie mam go w magazynie. Kurczę, nie ten portal. A będzie to trochę soul sandu, aby móc mieć niebieski ogień. Oj, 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 oj. Mnie tu nie było. No i można wracać. Teraz gdzie tylko to zbuduję? Gdzie byłoby dobre miejsce? Chyba gdzieś tu. Tu na tej górce będzie idealnie. Więc będę musiał trochę teren ogarnąć. Tak więc teren wyrównany, materiały przygotowane. Tak więc bierzmy się za budowę podstawy.
Utknąłeś, koniku, co? Mam cię uwolnić? Nie uwolnię cię. Więc ostatnią rzeczą będzie mm, zbudowanie beaconu zamykającego tego konia w środku. Że jakimś cudem on się tu dostał. Jak wiadomo, wyjść nie wyjdzie. Już nigdy. Teraz ostatnia rzecz. Gdzieś powinienem mieć, tak, tu jest beacon. Stawiamy, moi drodzy, beacon. Mamy diamentowy beacon i mamy coś naprawdę pięknego. Powiem wam, że wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Na koniec, moi drodzy, jeszcze chciałem wam przypomnieć o tym, że na tym kanale robimy coś takiego, że za każdego jednego suba craftuję jedno T N T. Więc jeśli chcecie, abym na koniec wysadził bardzo dużo debrisu, zachęcam do subskrybowania tego kanału. No i zachęcam też do dołączenia na serwer na Discordzie. I dzięki za obejrzenie.